Kochani, przed świętami i na święta chciałbym złożyć Wam życzenia tego wszystkiego, co sprawia Wam radość, tego wszystkiego, co zapada w pamięć i sprawia, że z chęcią wracamy do tych wspomnień. Chciałbym Wam życzyć mnóstwa inspiracji. Chciałbym, żeby najbliższe dni były dla nas i dla Was przede wszystkim jednym pasmem ciepłych, cudownych dni. Wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Mam nadzieję, że odliczymy się w komplecie już w roku 2010.
Drodzy autorzy, witam. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałam życzyć Wam wszystkiego najlepszego, spokojnych dni spędzonych w gronie rodziny bądź przyjaciół, wielu udanych tekstów i cierpliwości do redakcji.
Drodzy autorzy, z dwiema świątecznymi choinkami chciałem Wam życzyć z okazji zbliżających się świąt wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, spokoju, ciepła i szampańskiej zabawy w Sylwestra.
Ach już, bardzo przepraszam, witam serdecznie. Co mogę złożyć? Koniec. Widzisz, nie umiem mówić do kamery i tyle. Nie puszczaj tego, błagam.
Wielce zadziwieni nad anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.